Siemanko, witam wszystkich serdecznie. Będziemy dzisiaj mówić o czwartym sezonie Cold War. Powiemy o zmianach, które w nim się pojawiają. Przede wszystkim będziemy mówić o <laughs> nowych broniach i e, zmianach zombie, jako że to nas najbardziej interesuje. Jak widać, tych zmian ma być dość sporo. W Warzone dostajemy nową mapę i, i kilka innych nowości. Do pozostałej części gry dochodzą nam nowi operatorzy, kilka nowych broni, nowy score streak, oczywiście nowe mapy multiplayer, a także i przede wszystkim nowy region w Outbreaku, a z nim nowy quest, czyli nowe zadanie, które trzeba na nim zrobić. Do tego w końcu długo oczekiwana mapa z rondami w Berlinie w połowie sezonu, z tego co wiadomo, jako że w Outbreaku pojawi się także nowy easter egg, który ma być wprowadzeniem do tejże właśnie mapy, także miałoby to chronologicznie jakieś uzasadnienie. Przejdźmy teraz do nowych broni, które pojawią się w grze. Dostajemy na starcie M G osiemdziesiąt dwa, znany karabin, ciężki karabin maszynowy, yy, który ma być dość potężny w tej grze. Zobaczymy, miejmy nadzieję, że tak będzie. Yy, może być całkiem przydatny w zombie. Do tego pojawi się nowy pistolet maszynowy O T S dziewięć, yy, szybkostrzelny, prawdopodobnie na bazie Skorpiona z poprzednich wersji Black Ops. Niestety dla zrównoważenia prawdopodobnie będzie posiadał dość mało amunicji. Oprócz tego będziemy mieli Nailguna, który pojawiał się w Black Ops trzy. Broń, która nasz w bliskim dystansie prawdopodobnie <laughs> będzie robić całkiem dobrą robotę. Zdecydowanie w zombiakach może nam się przydać. Nowy A R, czyli karabin szturmowy, który pojawi się w grze, to C pięćdziesiąt osiem. Duże obrażenia na bliskim zasięgu i troszeczkę mniejsza szybkostrzelność. Zasadniczo powinno nam dać tutaj dużo zabawy w zombie, jak wszystkie karabiny szturmowe zresztą dosyć dobrze sprawują się w naszym trybie. Pojawi się również maczuga, broń melee do walki wręcz, coś pomiędzy kijem baseballowym a maczetą. Z nowych rzeczy w samym trybie zombie dostajemy nowy region w ognisku zarazy, region Zoo. Podejrzewam, że będzie dość interesujący. Również z nowym regionem dostajemy nowe zadanie, czyli nowego questa na tym mapie. Też coś związanego z, z ordą i, i hordami zombie, do, zombie dookoła. Oczywiście wszyscy czekają na e, mapę z rundami. E, mapa, która <laughs> myśleliśmy, że pojawi się dużo wcześniej, pojawi się w połowie czwartego sezonu. Będzie to Mauer der Toten, czyli Berlin zasadniczo.
Mapa podobno bardzo ciekawa. Nowy easter egg, który będzie w ognisku zarazy, będzie równocześnie wprowadzeniem do tej nowej mapy z rundami, na którą wszyscy na chwilę obecną czekamy. Oprócz tego y, mają zostać wprowadzone zmiany w systemie zdrowia, czyli ilości życia, które mają na chwilę obecną zombie. Okazuje się, że Treyarch postanowił troszeczkę zmniejszyć ilość życia, które mają na high rankach, żeby prawdopodobnie ułatwić dotarcie do tej, powiedzmy, rundy sto. Do tego bronie do walki wręcz dostają buffa, tak samo jak i snajperki. Prawdopodobnie nie chodzi tylko o damage, ale też o ilość zombie, których, które będziemy mogli zabić za jednym strzałem, która na chwilę obecną jest ograniczona tylko do trzech sztuk. W multi dostajemy cztery nowe mapy: Collateral, Hijacked, Amsterdam i Rush. Większość z tych map jest sześć na sześć, jedna dwanaście na dwanaście oraz Amsterdam, jak widać, mapa pojedynkowa. Dostajemy również trzy nowe mody. Miejmy nadzieję, że ciekawe. Wypróbujemy je na pewno. To by było na tyle w dzisiejszym filmie. Dziękuję serdecznie za uwagę. Zapraszam do lajkowania i udostępniania oraz na streamy, które pojawiają się na, u Nocnego na kanale. Serdecznie zapraszam do, do oglądania. Dziękuję za uwagę jeszcze raz. Over and out. Peace.